Cześć, dzień dobry w kolejnym odcinku First Looku z Mali Modnisie Kolekcja. I teraz przejdźmy do opisu kolekcji. Wyrażaj siebie za pomocą mody. Niezliczone możliwości modowe otworzą się przed Tobą, gdy zostaniesz dużym dzieciakiem i zaczniesz się ubierać samodzielnie. Niech dzieci wyrażają siebie, zakładając wymarzone kurtki w panterkę, wzorzyste leginsy czy barwne okulary przeciwsłoneczne. Moda przez całą dobę. Wystrój Simów w modne stylizacje, które idealnie sprawdzą się na przyjęciach urodzinowych, lekcjach i spotkaniach z przyjaciółmi. By założyć te stroje, nie trzeba czekać na specjalną okazję, jednak gdy taka się nadarzy, sprawdzą się idealnie. W skład kolekcji wchodzą 24 elementy. W nakryciach głowy znajdziemy czapkę w 12 odcieniach kolorystycznych. W akcesoriach dochodzą okulary w 9 kolorach. W górnych elementach ubioru dla dziewczynek jest dostępnych 12 ubrań. Bluza jest w 11 odcieniach kolorystycznych. Bluzka w paski z rozpiętą puchatą bluzą w 10 kolorach. Bluza pod spodem jest również w wersji bez pasków oraz bluza ma wzór w panterkę. Luźna bluza w 10 kolorach. I tutaj mamy również wzorzyste wersje. Kurtka z kapturem moro w kratkę lub gładka w 12 wersjach. Golf z kokardką na biodrze w 11 kolorach. Sweterek z takimi ciekawymi plecami w 10 wersjach kolorystycznych. Baseballówkę mamy w 12 kolorach.
Następnie bezrękawnik, tutaj mamy 9 kolorów. Bluza z taką rozpiętą, zarzuconą koszulą. Tutaj mamy 10 wersji. Jeszcze jest taka koszulka wpuszczona w spodnie, do wpuszczenia w spodnie w 10 kolorach. Następnie jest jeszcze bluza z kapturem i ona również jest w 10 wersjach. I tutaj mamy również nadruki oraz wzorzysty materiał. Na końcu sweter z takim plecaczkiem z pomponem. I tutaj jest 12 kolorów i na końcu mamy również wersję moro. Ten sweter z plecaczkiem właśnie swoją drogą jest tak słodziutki, tak ślicznie zrobiony. W dolnych elementach stroju można znaleźć 4 pary spodni. I pierwsze spodnie to są długie dresowe z kieszeniami i tutaj jest 12 kolorów oraz wersja moro. Kolejne dresy są z logiem i paskiem takim w sumie grubszym po bokach. Tutaj mamy 11 kolorów. Materiałowe spodnie do kolan w 9 kolorach. I spodnie dresowe za kolano również w 9 kolorach. Następną kategorią są akcesoria, w których znajdziemy 3 elementy. Zegarek, który posiada 12 wersji kolorystycznych, skarpetki z logiem w 9 wersjach kolorystycznych i rajstopki z cekinami w 7 kolorach. W kolekcji dochodzą również dwie pary butów, jedne za kostkę w 6 wersjach kolorystycznych, a drugie to są takie adidasy i tutaj mamy 12 kolorów. Na całe ciało dostępny jest tylko jeden element garderoby dla dziewczynek. Jest to sukienka przywiązana w pasie i ona posiada 10 wersji kolorystycznych. Te ostatnie są z wzorzystym materiałem w takie kwiatuszki. Chłopcy otrzymali identyczny zestaw ubrań jak u dziewczynek. Jest tutaj tylko jeden wyjątek.
W górnych częściach ubioru jest 9 elementów. Odrzucone zostały te dziewczęce elementy oraz nie mają elementu na całe ciało. W gotowych stylach znajdziemy również dwa różne zestawy ubrań. Mały hipster występuje w 5 wersjach, jak i również mały twórca trendów. Podsumowując, ubrania w tym dodatku są zrobione naprawdę dobrze. W porównaniu do niektórych kolekcji, gdzie są ubrania dla dorosłych simów, to to wypada naprawdę świetnie. Wszystko do siebie pasuje kolorystycznie, jest właśnie spójnie tak w jednym stylu wykonane. Jeżeli komuś brakuje naprawdę ubrań dla dzieci, to śmiało może dokonać zakupu, bo się na pewno nie zawiedzie. Także ode mnie jest polecajka i do zobaczenia już niedługo w kolejnym odcinku.